W szkole. Bartek obrał sobie za cel mojego młodszego brata Szymona z autyzmem. Ojciec Bartka posiadał największą firmę budowlaną w naszym mieście. Bartek codziennie przyjeżdżał do szkoły nową betą i nosił buty za trzy tysiące złotych i cały czas przechwalał się kasą swojej rodziny. Mój brat Szymon ma wysoko funkcjonujący autyzm. Głośne miejsca i chaos bardzo go przeciążają. Bartek jakoś to wyczuł już w pierwszej klasie liceum i uznał, że Szymon będzie jego osobistą rozrywką. Specjalnie hałasował, straszył go, śledził po szkole. Jego znajomi nagrywali reakcje Szymona i wrzucali je na TikToka z wyśmiewającymi opisami. W zeszły wtorek przebrała się miarka. Szymon miał ciężki dzień. Ktoś dwa razy odpalił fałszywy alarm przeciwpożarowy, co doprowadziło go na skraj załamania. W czasie lunchu siedział sam na korytarzu z nausznikami wyciszającymi i próbował dojść do siebie. Bartek podszedł z tyłu, zerwał mu słuchawki z głowy i zaczął wrzeszczeć prosto w twarz, a jego dziewczyna wszystko nagrywała. Szymon upadł, zakrył uszy, zaczął płakać i ciężko oddychać. Ale Bartek nie wiedział, że nasz ojciec nie jest jakimś tam gościem. Jest głównym inspektorem budowlanym miasta, facetem, który zatwierdza wszystkie pozwolenia na budowę i może zamknąć każdą budowę z powodu naruszeń. Ojciec spojrzał na nagranie, a po chwili powiedział tylko: skoro jego ojciec zbudował imperium, ja mu je rozwalę cegła po cegle. I tak zrobił. Trzy dni później rozpoczął kontrolę na wszystkich budowach ojca Bartka. Okazało się, że firma łamała przepisy na potęgę. Nielegalne instalacje, źle wykonane fundamenty. Jedna po drugiej budowy były zamykane, ruszyły też pozwy. Dwa tygodnie później firma zbankrutowała. B M W Bartka zostało odholowane, a ich dom wystawiony na sprzedaż. Dziś Bartek pracuje w Biedronce. Czasem zaglądam, żeby usłyszeć, jak pyta klientów, plastikowa czy papierowa. Los bywa bezlitosny, ale sprawiedliwy.